Praca trwała pięć lat i kosztował wtedy czterdzieści dwa miliony dolarów. Okej? Ta góra, co zobaczymy zaraz, albo tutaj, to sztuczna góra.
Tutaj mamy bardzo ważny przekaz. Otóż Ramzes składa sam sobie ofiarę jako Bóg Bogu, bo tak się uważał za Boga.
Świątynia Abu Simbel. Jesteśmy niecałe dwadzieścia trzydzieści kilometrów od granicy Sudanu. E, świątynia, która tak naprawdę witała wszystkich, którzy przyjeżdżali do Egiptu i robiła na nich ogromne wrażenie. Na nas też zrobiła, ale także jej historia przede wszystkim, ponieważ wcześniej świątynia znajdowała się sto metrów ponad niżej. Została przeniesiona za czterdzieści dwa miliony dolarów w latach sześćdziesiątych przez różne kraje, które współpracowały ze sobą.
No ale też podobno była tam, gdzie ta woda.
I była właśnie, do tego, do tego zmierzam, tam gdzie teraz ta woda, czyli sztuczne jezioro zalać miało świątynię oryginalną, tą, która w, tam w tym miejscu była. Natomiast szkoda było oczywiście tej świątyni, więc postanowiono ją przenieść i kosztem czterdziestu dwóch właśnie milionów dolarów. Tę wielką górę, którą tutaj Państwo macie i tę, którą zaraz zobaczymy, poświęcono żonie Ramzesa, także przeniesiono.
Żonie.
Wygląda to niesamowicie i wydaje się niemalże niemożliwe, ale jak widać, góry także można przenosić. Czyli świątynia była tutaj pod wodą. Niżej dokładnie. A teraz jest tu. A tam jest świątynia żony Ramzesa, którą chciał uwiecznić też. Przepraszam. A która to pani żona?
To jest pani żona.
No to szukajmy, porównujmy. To chyba jest pani żona.
O właśnie.
Tak? Ogon ma jako lotos?
Tak.
Krowa?
Tak.
A jak to możliwe?
Mm, Myślę, że to jest krowa lotosowa. To jest taki odmienny gatunek znajdujący się w Egipcie, który od nadmiernego jedzenia e, lotosów sprawia, że zmienia się w jednego.
Aha, to kwiat miłości, prawda?
Mhm.
Taka scena właściwie też jest. E, bardzo ważna scena. On i ona, e, czyli e, Ra, faraon i jego żona, składają ofiarę Bo, bogowi. Tak, tak. I są tego samego wzrostu, co się bardzo rzadko zdarza, bo najczęściej faraon jest bardzo wielki, a rodzina jest bardzo niziutka.
Niziutka.
E, tak jak w tym wypadku oczywiście. E, I oczywiście to świadczy o tym, że żona faraona została wywyższona przez niego i ta świątynia jest jej właśnie poświęcona. Oprócz tego jeszcze jest jeden obrazek, który mówi o koronacji, co się nie zdarza, nigdy takiej rzeczy nie, nie dochodziło. Koronacji żony faraona i scena koronacyjna właśnie jest tutaj za chwilę wam pokazana. Ależ ona była piękna, naprawdę.
Żony są zawsze piękne.
Takie miała lico, takie tynkowe, powiedziałbym. To jest to, jak ona niby miała wyglądać, więc drodzy Państwo, była strasznie długa i chuda. Chcieliśmy Wam wyjaśnić, jak dokładnie wyglądała sytuacja z faraonem, przedstawionym jako kolos i jego rodziną gdzieś tam oczywiście niższą i u, u jego stóp.
Ciekawe, że coś będzie.
A sytuacją, w której tutaj zaistniała zupełnie inna, w której oczywiście faraon jest ze swoimi członkami rodziny, a właściwie przede wszystkim z żoną, ona tego samego wzrostu i z córką, i wtedy on tak jakby traci na znaczeniu. Wśród nas są głodni ludzie. Wyjechaliśmy o drugiej w nocy, po drugiej w nocy, żeby tutaj dotrzeć do tej niesamowitej świątyni, właściwie dwóch świątyni.
Jest e, flos, jakiś silky tree z Argentyny. Podobno trzeba poklepać to drzewo, żeby odpędzić jakieś swoje złe emocje, ale nie wolno nadepnąć na korzenie, bo powrócą.
Dobra. Mocniej.
Czekaj, bo mam ten aparat w rękach.
Dobra.
Tylko pytanie się pojawia, czy emocje odpędzamy swoje, czy drzewa?
Ile razy trzeba poklepać?
Ile razy trzeba poklepać?
Tyle emocji masz w sobie, że musisz poklepać jeszcze chwilę. To było czterdzieści minut masz na to. Ale miałem tych złych emocji strasznie dużo w sobie.
My jechać do nubijska wioska. Płynąć.
Wow, ale efekty, ale efekty. Wow, to tornado.
Jedna delikatna, druga głęboka. D, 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 ok? D, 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 ok?
Blanka.
Monika.
Tomek.
Się mało imion powtarza.
No.
No.
Ale ty masz jakieś takie ten, fikuśne. Blanka, Monika, Tomasz.
Trzy.